Jeszcze z tej strony Prokokos. Dzisiaj zrobiłem opening z dziesięciu milionami e, ciastek. E, no i co, lecimy. E, najpierw boosty. Zapamiętajemy. I gdy co ja gadam. Okej, pierwsze jajko otwieramy. Otwieramy. No i elf. Jak się waście. No kolejny elf. Dobra, nie chcę już patrzeć. Te elfy mnie pośladują trochę. O, dobra, trafiłem, trafiliśmy legendarkę. Ciekawe, czy trafimy e, no tego, Santa Paws. O, kolejny. Jak, jak te wilki lubię mocno. Są tak fajne. Farmiłam bardzo dużo na Heaven's Gate. O, wreszcie. A nie tylko te elfy. Powiecie, jaki odcinek chcecie kolejny? Chętnie nagram. O, Rudolf! Ekpro. Proszę, legenda. Ech. Mm. Rare. Mamy. Ciekawe, czy kiedyś trafię te. Może to trafię dzisiaj, w dzisiejszym odcinku.
Tysiąc jajek, żeby otworzyć. No to trochę będzie długo, żebym otworzył tysiąc jajek, ale nie uda mi się na pewno. Jakoś nie mam szczęścia. Ile, ile mam w ogóle? osiemdziesiąt? Jeszcze mam wszystkie puste odpalone. O, drugi pod rząd chyba. O jest, trzeci pod rząd. Dzisiaj powiedzcie, e, widzowie, czy macie e, e, zdalne. Co robicie na zdalnych? Piszecie, jak nauczyciele wam kazają, czy siedzicie na telefonach lub na komputerach i nic, i nic nie robicie? A jak nic nie robicie w zeszycie lub w ćwiczeniach, to może stać jedynkę. To lepiej bardziej ten. O, Rudolf! Dzisiaj, dzisiaj przerobimy elfy na złote, później na rainbowy. Nie wiem, czy uda mi się na trackmatery. Bo to moje nowe konto. I mój kuzyn dał e, złotego e, tego. Też kata złotego. Z tych Worlda. Ostatnie jajko na samym dole. Raczej nie wiem, co ja gadam. Ale dużo zostało jeszcze. Ja nie chcę tych po trzy miliony. Lepiej te otwierać. Rudolf. Nie zapraszam nigdy nikogo do znaj. Na tym koncie, bo tylko mam siedem znajomych i w ogóle nikogo prawie nie zapraszam. O, Rudolf. Chyba piąty lub szósty pod rząd? Przez tych elfów. Mówiłem. A shop. Nie lubię tych elfów.
No, widzimy się, jak zrobię wszy wszystkie lafiówy na Golden lub Rainbow. Albo teraz można sobie zrobić. Proszę. Please, Preston. What the... Nie, to mi się nie uda, ale trzeba napisać sto procent. To robię na sto procent, bo stracę legendy. Rozumiecie? Rudolfa, żeby stracić. Jeszcze na sto procent. osiemdziesiąt, please, Preston. Thanks. Nie chcę tych zostawić elfów, które zaśmiecają mi cały ten ekwipunek. A osiemdziesiąt... Nie, sto. Proszę, please, Preston, spal. No what the heck? E... O, Mikołaj dał nam prezent. Ale dużo. W sumie dla was to nie dużo, ale dla mnie to bardzo dużo. Please, Preston, daj pięć złotych. Thank you, Preston. Tu ręk... A, dobra. Zapomniałem. Bierzemy się do openinga. No, Dobra, sam elfa, przecież to było widać. No. Król Mikołaj. No. Uuu. Isek. Isek, proszę.
Hej! Ekpro. Let's go! Ja w ogóle tu ponad nie tysiąc, w ogóle nie otworzyłem tysiąc jajek. Proszę, please Preston. Please Preston, daj Mythicala Santa Paws. sto procent, proszę. <gasps> I... A to nie jest Santa Paws, ale... Mój pie... Nie wierzę. Po powiedziałem to i dostałem Mythicala. Mój pierwszy Mythical. I myślałem. Ale jakie szczęście! Mythical! Mythical! Yeah! Legenda! Ale mnie... Nie, Mythical rządzi. Tak, jestem tak szczęśliwy. No, dostałem elfa chyba. No. Ale... Ja muszę... Ja muszę to pokazać swojemu kuzynowi. Pierwszy Mythical mamy! Nie wiem, czy nam się zrobi full, ale nie chcę na ty zrobić złoty. Nie ma opcji. trzydzieści dwa, pięćdziesiąt pięć. W sumie chyba się zmieści. Ale mój najszczęśliwszy dzień na świecie. Powiedziałem Santa Paws, proszę Mythicala i trafił mi się Mythicala, ale to nie Santa Paws. Ale o tak, o tak jestem ucieszony. O nie! Popatrzę na moje gemy! sześć, sześć, sześć. O, heck. Musimy to zmienić.
Ale zobaczcie! Pokażę wam. Pokażę wam. Nie mam tego kupionego, trafiłem Mythicala, ale mi, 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 Mythicale też można e, trafić bez tego, e, że masz więcej szans na Mythicala. Ale to mój najgrubszy opening na świecie. Może zrobię kolejny odcinek. Zostawcie mi, zostawcie pięć lajków, to kolejny odcinek. Kolejny odcinek z tego. Z dziewięć milionami opening. Jak trafi też mi znowu Mythical. Ale szczęśliwy. Za dwie minuty. Ile mamy? Dobra, jeszcze dużo się zmieści. Ja bym się popłakał właśnie. Ale nie płaczę, nie płaczę. Jakbym jadł teraz ciasteczka świąteczne, czyli pierniki i trafiłbym Mythicala, to bym się... Nie wiem, umarłbym. Ale nie, ten... Ale nie wierzę! Ja sobie zrobię screena normalnie. Jak chcecie peta, to sub i like musi być. Minuta tylko została, nie, muszę szybko otwierać te jaja. No chętnie, no chętnie. Dawaj jaja, dawaj jaja. Chciałem mieć Mythicala i mam! Nie, to jest mój najgrubszy opening na świecie. Z Halloweenego eventu żadnego Mythicala nie trafiłem jeszcze. Ani żadnego. Epiki, wszystko, ale Mythicala nigdy.
Nie muszę zrobić. What the fuck? Lucky boost, no. A ja... Ja nie wierzę. W sumie dobre enchanty ma. Magnet jest bardzo dobry. Ale nie wierzę, mój najgłupszy opening. Kolejny będzie za pięć łapek. Jak... Nie, za dziesięć łapek kolejny opening. sto łapek spalę tego Mythicala. sto łapek. Ale nie, szkoda tego Mythicala nowego spalić. Pin. Teamwork, Agility, Teamwork, Diamond dwa. Please Preston. What the heck? Na osiemdziesiąt osiem procent nigdy nie mogę trafić tego. Trzeba zrobić screena. Trzeba zrobić screena, że ten trafił Mythicala, ale co tam? Please, Preston spal. Nienawidzę tych elfów, ale mogą dużo dać. Please, pet. Spalam tego elfa. Spalam. Ulak. Ale... Proszę, dajcie mi tu dziesięć łapek przynajmniej. Big opening zrobiony. Cebulson albo jakiś inny youtuber z Polski, jak to oglądasz. Nie, youtuberzy w ogóle siebie nie... No siebie oglądają, ale innych to prawie nie.
Robić to was? dziesięć łapek i robię. Please! dziesięć łapek. Please dziesięć łapek. Eee, that's here? Tak. Ja wolałbym... Ale to są moje najlepsze pety na razie. A ile daje ten? Ale słabo, ale chyba będzie ponad tu. Le lecimy do świata tech. Ej, widzowie, tu musi serio być ponad dziesięć łapek. Nie, zrobię tak. Milion łapek, żeby spalić Mythicala? Nie. Nikt by nie wbił na, moje, na mojego e, tego. Ale dobrze, że to się nagrywa. E, trochę tu pogramy, ale widzę was w kolejnym odcinku. Big opening zrobiony i zostawcie dziesięć lajków, maksymalnie dziesięć, żeby zrobić kolejny opening z, z sto tysięcy ciastek challenge. W sumie nie, ale widzimy się w kolejnym odcinku!